Karagen, glutaminian monosodowy, trifosforany, azotyn sodu to wcale nie są składniki tego proszku do prania, tylko wędliny na twojej kanapce. A Polacy jedzą ich naprawdę dużo. I o ile ochoczo wrzucają je do swoich koszyków, to o wiele rzadziej patrzą na ich składy. Dlatego dzisiaj zabieram Cię na zakupy do Biedronki i pokażę Ci, które wędliny warto włożyć do koszyka, a które lepiej zostawić na półce. Będę je oceniał przez pryzmat ich składu i wartości odżywczej, a nie smaku, bo wiadomo, że każdemu smakuje coś innego. Nazywam się Michał Wrzosek, jestem dietetykiem, odchudziłem Polaków już o ponad 300 tysięcy kilogramów i zapraszam Cię na zakupy do Biedronki. Wędliny są źródłem pełnowartościowego białka, żelaza i cynku, ale w zależności od pomysłu i kreatywności producenta może tam się znaleźć jeszcze dodany tłuszcz, konserwanty, wzmacniacze smaku, stabilizatory i inne dodatki do żywności, które spożywane w nadmiarze mogą negatywnie wpływać na nasze zdrowie. Przyczyniać się do zwiększonego ryzyka cukrzycy, niektórych nowotworów i chorób serca. Dlatego wybierając wędlinę, kieruj się przede wszystkim zawartością mięsa, bo im więcej mięsa, tym mniej miejsca na dodatki. Ja gdy wybieram wędlinę dla siebie, to chcę, żeby miała ona co najmniej 85% mięsa, zawierała co najmniej 20 gramów białka i miała maksymalnie 3 gramy tłuszczu na 100 gramów. Z założenia polędwica jest chudsza od szynki, a szynka gotowana często będzie miała mniej soli niż wędzona. I największą zaletą tych wędlin paczkowanych jest to, że bardzo łatwo możemy sprawdzić ich skład i wartość odżywczą. Na każdym opakowaniu znajduje się ta informacja. Na opakowaniu zawsze też znajdziemy datę przydatności do spożycia i kolejnym plusem wędliny paczkowanej jest to, że nikt nie dotknie jej brudną ręką, ani nie upadnie komuś kawałek wędliny w drodze do krajalnicy, więc to też są plusy. Natomiast jeżeli chodzi o jakość wędlin, to zarówno w zwykłym markecie, jak i w sklepie mięsnym możemy znaleźć wędliny o gorszym i lepszym składzie. Kluczem jest to, żeby czytać ze zrozumieniem składy i wybierać te produkty, które będą dla nas lepsze niż gorsze. Sprawdźmy więc, jak wygląda pod tym względem Biedronka. Zacznijmy od wędliny, której zdecydowanie Wam nie polecam. Jeden z najgorszych możliwych wyborów, czyli mielonka tyrolska, tylko 68% mięsa, a to oznacza, że 1/3 tej wędliny to jest woda i różnego rodzaju substancje dodatkowe. Mamy jeszcze dużą ilość stabilizatorów i konserwantów, no i ta wędlina ma bardzo dużo tłuszczu, aż 16 gramów tłuszczu na 100 gramów, a jedynie 12 gramów białka, czyli więcej jest tutaj tłuszczu niż białka. I ogromna ilość nasyconych kwasów tłuszczowych, więc to jeden z najgorszych możliwych wyborów. Ale nawet ma datę ważności do 4 września, więc nie jest po terminie, a w tym sklepie to różnie bywa. Zaraz obok leży polędwica sopocka, kraina wędlin. Tutaj mamy 83% mięsa. Mamy już tylko 2,6 grama tłuszczu i stosunkowo dużo białka, więcej białka, 18 gramów białka. Skład też obejmuje różne dodatki do żywności, jak glutaminian sodu. To substancja wzmacniająca smak i ona jest bezpieczna, dopóki nie spożywamy jej w nadmiarze. I dla kwasu glutaminowego i jego soli ta ilość wynosi 30 mg na kilogram masy ciała. I oczywiście, że to nie jest niezbędny dodatek do wędliny. Są tutaj takie wędliny, które go nie zawierają i są takie wędliny, które zawierają lepsze przyprawy niż glutaminian monosodowy. Ale patrząc na jej cenę, bez promocji, bo teraz aktualnie jest w promce, 50 zł za kilogram, to za 50 zł za kilogram naprawdę można kupić dużo lepszą wędlinę. No ta nie wygląda najbardziej apetycznie. Niby data do 11 listopada, obie do 11 listopada, no ale kolorkiem trochę się różnią, to tej bym nie kupił. W tej wędlinie producent chwali się, że nie doda już tego glutaminianu monosodowego. I co ważne, ta wędlina ma już 91% mięsa, czyli więcej niż polędwica sopocka. Jest też tańsza, bo kosztuje 40 zł za kilogram. I co jest bardzo ciekawe, to zaraz obok tej wędliny mamy pierś pieczoną z kurczaka, również w takim samym opakowaniu, 100 gramów. I ta pierś pieczona z kurczaka ma już 98% mięsa, czyli w tej samej cenie mamy jeszcze jedną wędlinę i naprawdę ta wędlina będzie całkiem niezłym wyborem, bo jeżeli 98% to jest po prostu mięso z fileta z piersi z kurczaka, no to pozostałych dodatków nie ma zbyt wiele. Dzięki temu, że ta ma więcej mięsa, to ma też więcej białka, 22 gramy białka na 100 gramów, ta ma troszeczkę mniej, bo 19 gramów. Ilość tłuszczu jest taka sama. Gdybym miał wybierać pomiędzy tymi dwiema, wziąłbym tą. Ale to jeszcze nie jest moja ulubiona wędlina. Najlepsza, tą, którą kupuję najczęściej, na końcu. Dlatego zasubskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco z polecajkami zakupowymi. I oczywiście też z tymi produktami, których nie polecam kupować. Przeciętnie wypada też ta szynka z kurcząt. Ma 90% mięsa, ale też trochę dodatków w składzie. Dlatego lepiej wybrać tą, mimo obecności dodatków do żywności w składzie, dzięki wysokiej zawartości mięsa, bo jest go aż 97%, ich ilości są niewielkie. A wędliną, którą najczęściej wybieram w Biedronce są, dobra, zaraz wam powiem, ale co jest najważniejsze w tej wędlinie, to jest dobry stosunek jakości do ceny, bo mamy wędlinę za 4,19 za 100 gramów, czyli 42 zł za kilogram. Ta wędlina ma 105 kalorii na 100 gramów, 20 gramów białka, nie ma żadnych konserwantów i tą wędliną są głodniaki. Czyli głodniaki są tańsze i lepsze niż na przykład ta wędlina, są tańsze i lepsze niż omawiana wcześniej polędwica sopocka, są tańsze i lepsze niż szynka eksportowa, czyli w dużym skrócie najlepsza wędlina. Tego też bym nie kupował, wcześniej tego nie widziałem, tylko 75% mięsa. Dodatkowo mamy tutaj potem w składzie wodę, skrobię modyfikowaną, glukozę, syrop glukozowy. Mało mięsa, dużo dodatków, mało białka, 18 gramów. Nie polecam. A cena 40 zł za kilogram, czyli tylko 2 zł mniej niż głodniaki. To lepiej dorzucić te 2 złocisze. I pamiętajcie, drobiowa wędlina zawsze będzie lepsza niż czerwone przetworzone mięso. I oczywiście, że raz na jakiś czas w naszej diecie też jest miejsce na boczek, bekon, czy na coś, na co mamy po prostu ochotę, ale pamiętajmy, żeby raczej te produkty spożywać w ograniczonych ilościach. Na podium ze względu na krótki skład, wysoką zawartość białka i małą ilość dodatków jest też polędwica sądecka. Do przygotowania 100 gramów tej wędliny wykorzystano 123 gramy mięsa wieprzowego. Dodatkowo ma ona 27 gramów białka na 100 gramów i tylko 1,8 grama soli. Czyli w składzie mamy mięso wieprzowe, sól, przyprawy i substancję konserwującą azotyn sodu. I teraz pewnie powiesz: Michał, ale przecież tu jest azotyn sodu, którego powinniśmy unikać. No oczywiście, że najlepiej byłoby go unikać, ale pamiętajmy, że wszystkie dodatki do żywności, w tym azotyn sodu, są dla nas niebezpieczne, jeżeli spożywamy je w dawkach, które przekraczają dopuszczalne limity. I oczywiście, że tak na co dzień w diecie to ciężko jest obliczyć, ile tego azotynu sodu spożywamy, więc najlepiej jest rzeczywiście po prostu ograniczać przetworzone jedzenie, które te konserwanty zawierają.
I pamiętajmy, że ten azotyn sodu ma też swoje dobre strony, bo chroni przed rozwojem bakterii Clostridium botulinum. Minusem tej szynki jest tylko cena, 70 zł za kilogram. To znacznie więcej niż głodniaki. A to jest przykład produktu, którego powinny unikać kobiety w ciąży. Szynka prosciutto, biała kiełbasa czy salami. Dlaczego? Dlatego, że w takim surowym mięsie może znajdować się bakteria Listeria monocytogenes, która jest szczególnie niebezpieczna dla rozwijającego się dziecka. No i tutaj mamy też więcej białka, bo 27 gramów białka, ale mamy też sporo tłuszczu, bo 14 gramów tłuszczu, więc kaloryczność tej wędliny jest też znacząco większa, bo 234 kalorie, a głodniaki, jak pamiętacie, 105. Prosciutto cotto to też całkiem niezły wybór. Dlaczego? Mamy 96% mięsa, potem w składzie jeszcze tylko sól, dekstrozę, aromaty i przeciwutleniacz i azotyn sodu, 20 gramów białka, tylko 5 gramów tłuszczu. Też całkiem niezły wybór. Tak jak widzicie, w zwykłym sklepie, jakim jest Biedronka, są wędliny, których zdecydowanie nigdy bym nie włożył do swojego koszyka, bo mają mało mięsa, dużo tłuszczu, dużo dodatków do żywności. Ale są też takie wędliny, które mogą być elementem zdrowej diety, w szczególności na zdrowej kanapce. Ale to też nie znaczy, że każda wasza kanapka musi być z wędliną, bo kanapki można zrobić na 1000 różnych sposobów. I tutaj dajemy wszystkie kanapeczki z Respo, przepisiki, takie 1000 kanapeczek na obraz.
Ty też schudnij z metodą Respo. Bez wyrzeczeń, bez stresu, bez efektu jojo. Wejdź na centrumrespo.pl i zacznij już dziś.
I oczywiście, że jeżeli robisz wędlinę sobie samemu w domu, nie wiem, twój wujek robi tą wędlinę, masz dostęp do jakiegoś zaufanego rzeźnika, który robi tą wędlinę, albo pieczesz mięso, to rób to dalej. Ale nie każdy ma taką możliwość, a filmy, które nagrywam, są dla wszystkich Polaków. 90% Polaków robi zakupy w takim sklepie jak Biedronka i to tutaj chcę Was nauczyć możliwie najlepszych wyborów, żebyście zamiast tych produktów, które powinny zostać na półkach i nie powinniśmy ich kupować, wybierali te, które są wystarczająco zdrowe.